Hej, mamy dzisiaj kolejny dzień i już się robi pomału ciemno, ale dzisiaj było tak pięknie, że obiad jedliśmy na tarasie. No i dzisiaj pojechaliśmy sobie do Action i do Leroy. No i mamy dodatkowo kupione rzeczy na taras. Takie już wiecie, bardziej ogrodnicze, więc ja się bardzo cieszę, <laughs> mamy pełny bagażnik. I później Wam też bardziej dokładnie pokażę, co, co kupiliśmy. Ale myślę, że to będzie fajnie wyglądać. I oczywiście Leoś jest za nami na tych zakupach, także już mnie ręka boli od trzymania go. A tu ma swój prezent, który dostał, na, dostał jako prezent na Wielkanoc. A tu jeszcze są kwiatuszki. I dzisiaj jest piątek, już jesteśmy po pracy i witam się z Wami z Leosiem i z Kukisiem. Jesteśmy dzisiaj właśnie u rodziców. No i my właściwie, bo chyba tego nie pokazywałam w poprzednim filmie, zaczęliśmy już troszeczkę ogarniać na balkonie i mamy już kwiatki w tych doniczkach zawieszanych na, na balkonie. Naprawdę jedne są z kwiaciarni i wyglądają przepięknie, a drugie są z Leroy, ale tamte wyglądają gorzej jak dla mnie, bo też troszkę połamane. No i mam, no zobaczymy, czy, czy one będą <laughs> ładnie wyglądać, bo te z kwiaciarni to są naprawdę przepiękne i mają takie inne, takie pastelowe kolory i strasznie mi się podobają. Kupiliśmy już jakieś nasiona, ziemię. Jeszcze muszę znaleźć sobie jakieś sadzonki do truskawek, bo chcę mieć truskawki na balkonie. Także zobaczymy, co tam z tego wyjdzie. Ogólnie jeszcze skoro tutaj tak siedzę, to wzięłam ze sobą dwie książki. Książki, o których jednej mówiłam w poprzednim filmie. Tylko nie wiem właśnie, czy Czy coś wyjdzie mi z tego, co, co tam mówiłam, bo wspominałam, że mi się włączyło zwolnione tempo. I jeśli mi się tego nie uda zrobić, no to po prostu jednak nie będę tej, tego fragmentu dogrywać, tylko najwyżej powiem to tutaj. Ale właśnie wzięłam ze sobą też tableta, żeby móc zmontować kolejny film, bo jutro się pojawi jeden. A ja mam tak mniej więcej dwa na zapas robione. Także na ten moment się strasznie z tego cieszę, bo są regularnie.